Otrzymało chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz oklaski dla Patryka. Patryku, stałeś się nowym stworzeniem. Od mamy chrzestnej otrzymujesz białą szatę, która jest symbolem łaski Bożej. Niech Twoi bliscy słowem i przykładem pomagają zachować Ci godność dziecka, nieskalaną aż po życie wieczne. Amen. Przyjmijcie światło Chrystusa. Podtrzymywajcie.